Komputer jest dla mnie źródłem informacji i kontaktowania się z osobami bliższymi i mniej znajomymi w Polsce i za granicą.
No zazwyczaj to tylko w życiu prywatnym. Zazwyczaj w domu korzystam z internetu, coś znaleźć lub ewentualnie czy na infoludku czasami jakąś pracę szukałem, bo jak nie było pracy, no to się szukało lub takie no ciekawostki, trochę z motoryzacji, bo się interesuję, czy tam ze sportu.
Nauczyłam się wysyłać maile, korzystać z większej możliwości komputera i internetu w takim szerszym zakresie.
No pomógł mi, no bo po prostu może teraz mi lepiej się tam, czy założyć może jakąś, może nie założyć strony, bo akurat to jest już może większy problem, ale po prostu no, czy tam se maila przesłać, chociaż tam dawałem sobie radę, ale teraz sobie może lepiej daję, czy tam inne sytuacje, nie, czy tam poszukać coś sobie ciekawszego, no na pewno dał mi, no dał mi sporo.
No, mam nadzieję, że ten kurs podobał się wszystkim tak samo jak mi i przyniósł wiele radości i zadowolenia.
No niech się starają, no i niech się garną do tego kursu, zawsze będą mieli większe zainteresowania, nie? Nie, żeby tam na przykład wyjść na jakiegoś kieliszka, nie? Czy coś takiego <laughs> podobnego, tylko po prostu sobie na internecie posmerfować, nie? Jak ja to mówię, nie?